Wyobraź sobie, że możesz regulować swoje emocje tak prosto, jak zmieniasz głośność muzyki. Brzmi jak science fiction? To już rzeczywistość, którą tworzy neuroprostetyka emocji. Nowoczesne implanty mózgowe, opracowywane przez takie instytucje jak DARPA, potrafią stymulować obszary mózgu odpowiedzialne za nastrój, lęk czy apatię. Wykorzystując głęboką stymulację mózgu i sztuczną inteligencję, urządzenia te uczą się naszych wzorców emocjonalnych i delikatnie je korygują. W głośnym badaniu z 2021 roku pacjentka z lekooporną depresją po raz pierwszy od lat poczuła radość, mówiąc, że implant zwrócił jej uczucia. Ale co, jeśli technologia pójdzie o krok dalej? Czy w przyszłości będziemy mogli programować empatię lub tłumić agresję? To fascynująca, ale i kontrowersyjna wizja. Czy to cudowny lek, czy początek ery emocjonalnej kontroli? Zostawcie komentarz z Waszą opinią i zasubskrybujcie, aby nie przegapić kolejnych filmów o technologiach przyszłości.